Witam wszystkich z tej strony Tula i witam Was w Farm Together. Niestety dziś jestem bez Asi, dlatego że ostatnio no <laughs> mamy tak mało czasu, żeby razem nagrywać, a Farm Together nie było już wieki i często na live'ach prosicie mnie, żeby właśnie zagrała też kiedyś w tę grę. No i postanowiłam, że pokażę Wam dzisiaj, co się zmieniło na farmie, bo ja tutaj właśnie sobie na niej pogrywam. Może nie wchodzę codziennie, słuchajcie, ale tam co kilka dni zaglądam i sobie poklikam tak dla relaksu, bo gierka jest całkiem przyjemna. Pokażę Wam właśnie, coś doszło od ostatniego razu, a doszło bardzo, bardzo dużo rzeczy. W ogóle aktualizacje są bardzo często tak naprawdę. Pokażę Wam ubrania. O, tu już widzicie moją postać. Narzekałyśmy zawsze z Asią, że nie ma ubrań dla dziewczyn. No i mamy, <laughs> zobaczcie. Chociaż ja nie wiem, czy to pasuje na farmę. Widziałabym coś innego. Jakąś fajną taką sukieneczkę, ale no nie wiem, czy taka, bo tak to były bardziej takie dla facetów. Choć te ogrodniczki były całkiem przyjemne. Teraz doszły właśnie takie sukieneczki. Niebieska, różowa i taka w serduszka. No a wcześniej, o, jeszcze były takie w krótkich spodenkach, jakieś rodeo normalnie, ale teraz mamy coś takiego. Jeśli chodzi tutaj o twarzyczki, to też nam doszły. Słuchajcie, możemy zrobić sobie, o, takie barwy normalnie wojenne, tu jakieś takie indiańskie. O, proszę, makijaże. Ja chyba miałam to. Chyba tak, bo chciałam, żeby mi tu pasowało. Doszły też nowe fryzury. Właśnie pierwsza jest ta, co widzicie. I ona jest śliczna, bardzo mi się podoba, dlatego mam, bo jest właśnie z kwiatuszkiem, tak wiosennie. Tutaj mam uszka, to było w evencie wielkanocnym. Trzeba było sadzić pisanki i je zbierać całkiem sporo, ale je mam. I właśnie doszły te włoski, te, które tak no, takie średnio mi się to podoba, taka czarodziejka z księżyca <laughs> trochę, co? Takie i tutaj jeszcze są dwie, ale no niestety mam 23 poziom i na razie nie mam tego dostępnego, także ja zmieniam na moje. Tutaj w tych nie doszło chyba nic. I plecaczek, taki kotek, zobaczcie, ja go tutaj mam. Może nie pasuje mi tu idealnie, ale jest słodki, <laughs> dlatego go mam. Słuchajcie, doszły emotki. To wam w sumie pokażę, jak już wejdziemy na farmę. Także całkiem fajna rzecz. I doszły tutaj nowe wzorki. Ja już mam ten ostatni taki kombajn, wiecie. On faktycznie jak kombajn wygląda <laughs> tak naprawdę. I tutaj doszły nowe wzorki. Ja mam chyba ten ostatni, tak? Jakieś takie, o, dziwne rzeczy. Ten jest też całkiem fajny. Te to były. No ja mam ten ostatni i doszły. Kolory to były tak jak wcześniej. Tutaj nowe rzeczy. Ja mam oczywiście truskawkę. Może kolorystycznie nie pasuje, no ale truskawka musi być, wiecie, jakaś monetka. Tu jest różyczka, w ogóle właśnie kwiatki doszły. Mówię wam, doszło sporo fajnych rzeczy. Także ja sobie zostawiam oczywiście truskaweczkę. No i myślę, że możemy już wejść na farmę.
No i jesteśmy. Z tego co widzę, to <laughs> mamy noc. Troszeczkę niefajnie, że tak powiem, ale czekajcie. Przywitam się z wami. Hej! <laughs> To jest super. Jeszcze jest buziaczek, proszę bardzo. Co ja tu jeszcze sobie ustawiłam? Aha, <laughs> jakieś śmiechy i... Tak. To normalnie na 1, 2, 3, 4 się klika i można sobie emotki przesyłać. Słuchajcie, farma się rozrosła, to przede wszystkim mamy nowe zwierzaczki. Tu są nowe krówki. Czekajcie, tu wam przybliżę. O, proszę. Takie blondyny, zobaczcie, z blond grzywkami. Tutaj są te zwykłe brązowe krowy. Troszeczkę tutaj poprzenosiłam, bo wcześniej tu były kaczki, a kaczki przeniosłam tam nad wodę. To wam pokażę. Tutaj sobie tylko jeszcze zbiorę. Mamy nowe świnki, proszę, takie brązowe. Tu wyglądają na czarne, ale one chyba są brązowe, jak dobrze pamiętam. Nakarmimy może na początek właśnie zwierzaczki. O, czekajcie, zbiorę sobie jeszcze tutaj. Okej. Tu jeszcze mamy kury. To one chyba już były. Jak ostatnio wam pokazywałyście. Pokazywałyście, tak? Wy nam pokazywałyście. My wam pokazywałyśmy. No tak czy siak i tak ja tutaj gram. <clears throat> Ja nie wiem, czy w ogóle... Chyba już nie gra w ogóle. Niestety obydwie mamy mało czasu, a Asia to już wybitnie ostatnio. Bo jak widzicie, też do siebie nie ma nawet czasu wrzucać, a co dopiero wiecie, ze mną. Także wyłowimy sobie jeszcze rybki. Tak, i w tej pięknej sukieneczce normalnie, w wodzie po kolana. Czemu nie? Mam tutaj w ogóle questa na ryby, tylko na te ostatnie. Tam mi chyba 4 brakuje. O, tych. Mhm. Tylko że takie łowienie to jest po jednym, nie? A nie chcę, słuchajcie, powiększać tego, bo to później niefajnie wygląda. Później jeszcze tak z góry wam pokażę. Doszły właśnie nowe kwiatuszki, ale to w sumie to zaraz wam pokażę. Wszystkie roślinki i wszystkie zwierzaki i tak dalej, co tutaj doszło nowego. Jeszcze tutaj mam ostatnie, musiałam tak zrobić, bo... O, to jest karp, patrzcie! <laughs> Bo tutaj niestety nie da się zrobić na 4, bo tu jest ta tabliczka i tak to wygląda. Słuchajcie, pokażę wam właśnie może jeszcze tutaj co doszło. No jeśli chodzi tutaj o <clears throat> owoce, warzywa, o kwiaty, no to jest tego całkiem sporo. Tutaj mam jeszcze poblokowane, bo teraz wprowadzili coś takiego, żeby na przykład posadzić to, to muszę mieć, widzicie, niebieskiego winogronu poziom na przykład 8 i brakuje mi tu jednego, widzicie? I to jest wszystko na takiej zasadzie, że wszędzie to wprowadzili. W ogóle wprowadzili też osiągnięcia. Jak wprowadzili osiągnięcia, słuchajcie, weszłam do gry, to Chyba, ja nie wiem, z 15 naraz mi się wbiło osiągnięć, nie? Bo je wprowadzili. Także no jest tutaj tego sporo, z tym, że mówię, teraz wprowadzili takie coś, że musimy mieć jakby większy poziom wcześniejszego rodzaju, na przykład winogrona, żeby posadzić kolejne nowe, wiecie, nowy rodzaj winogrona, o, na tej zasadzie. Mamy też drzewka, na razie jest tyle. Nie wiem, kurczę, jak my wam pokazywaliśmy, ale to chyba było mało. Nawet nie wiem, czy tutaj były już te morwy. One tak śmiesznie wyglądają, jakby miały takie robaki, <laughs> larwy takie na drzewie. Kaktusy, figowce, to są takie fajne drzewa. Ja je mam osobno, wam pokażę. W ogóle są, o, drzewo pieniężne. Tak, kakaowce i ostatnie granaty. O, tutaj mam, widzicie, na to zlecenie, ale niestety muszę mieć 5. poziom gruszy. Brakuje mi jeszcze jednego poziomu. Tak, mamy tutaj właśnie zwierzaczki. No to też mam questa, ale to też tak wolno idzie, powiem wam. <clears throat> Doszły lamy, doszły króliczki, słuchajcie. Oczywiście wam je pokażę, są super. I tutaj będą konie, zobaczcie. Nie mogę się doczekać, bo konie będą na pewno fajne. No i tutaj są już różne rodzaje zwierzaków. Tutaj nie mam jeszcze jednego, ale to dopiero na 28 poziomie. I właśnie doszły kwiatki, które możemy sobie posadzić. One są naprawdę bardzo ładne i niektóre całkiem sporo kosztują tak naprawdę. Także też jest spoko, że coś takiego wprowadzili. No i tutaj doszło mnóstwo różnych rzeczy. <clears throat> Mamy na przykład prasę do owoców, winiarnię, mleczarnię. Tu doszły takie grzybki, to też je mam. Stoisko z mlekiem to chyba było i te z orzechami. Tutaj ja zbieram na to stoisko z miodem, ale jak widzicie mam 8 tutaj tych, a ja potrzebuję 10, więc jeszcze troszeczkę. Stoisko z dżemem to mam. Tu jest, zobaczcie, z serem, warsztat tkacki. Tutaj niestety wszystko mam jeszcze zablokowane. Jest bardzo dużo dekoracji, naprawdę sporo. Choć ja tego aż tyle nie kupuję, bo ja nie lubię, jak jest tak, wiecie, wszystko powrzucane i kurczę, nie ma się gdzie ruszyć. To też doszło w evencie wielkanocnym. No, jakieś tam nowe ogrodzenia i drogi. Także tak to wygląda. Super, mamy dzień. Wiecie co? O, może tak wam pokażę teraz z góry, że tutaj dalej mamy właśnie rybki tak jak były. <clears throat> Tutaj już zwierzaki obrobiłam. Dobra, więc ja myślę, że normalnie wskakujemy na nasz kombajn. Zbierzemy sobie tutaj słoneczniki, które są w sumie bardzo ładne, bardzo ładnie wyglądają. Jak są już dłużej przytrzymane, słuchajcie, to one się takie czerwone robią. <laughs> Też śmiesznie wygląda. Starałam się, żeby wszystko, wiecie, w miarę było fajnie poukładane i żeby nie było takie właśnie nagracone wszystkiego. Właśnie nie wiem, co by tutaj sobie posadzić, bo kurczę, w sumie te truskawki się najbardziej teraz opłacają, bo jeszcze raz tyle mamy zysku.
Więc myślę, że je sobie tutaj posadzimy. Powiem wam, że ten kombajn <laughs> to jest super sprawa, bo jakbyśmy tutaj mieli, wiecie co, klikać tak po tym każdym polu, jak ktoś już ma dużą farmę, to powiem wam, że byłoby ciężko tak naprawdę. Strasznie długo by to trwało. To i tak teraz długo trwa, a co dopiero wiecie później. Dobra, na razie zejdę, bo tu jeszcze mamy drzewka. O, tam zarybki mamy. To sobie pozbieram. Mam sporo kasy, jak widzicie, <laughs> ponad milion. I kryształków też mam bardzo dużo. Ale no tak jak mówię, za te kryształki to głównie się kupuje te ozdoby. A ja, tak jak mówiłam, no nie lubię mieć tak napchane tego bardzo dużo. Tu mam jakieś krasnalki, tu mamy od miodu. W sumie może zbierzemy sobie z drzewek. Dawaj. Będziemy robić drzemy. <laughs> Dobra. Nie mogę się doczekać, aż będą te konie, bo jestem ciekawa, jak one będą wyglądały. Wisienki. I tutaj chyba będzie na tyle. Tamtą część wam zaraz pokażę. Ale najpierw jeszcze tutaj skończę. O, także tutaj mamy ule naokoło, tutaj jest ten wielki, ten, i tu będzie później to stoisko sobie postawię. O, tutaj jest stoisko do tych dżemów, zobaczcie, jak to ładnie uroczo wygląda. Tu właśnie jest ta prasa do owoców i ta winiarnia, powiedzmy. Tutaj są właśnie kurki. <clears throat> I tak jak mówię, tutaj właśnie, o, widzicie, brązowe są te świnki. No nie chciałam do was wchodzić, <laughs> ale okej. Jeszcze zbiorę sobie tutaj resztę. Powiem wam, że no tak jak mówię, może to nie jest gra taka do pogrania na co dzień tak naprawdę. Ale tam od czasu do czasu można sobie wejść i poklikać. Ja lubię gry takie właśnie farmy, tego typu. Jak byłam młodsza, to w Farmeramy grałam. W ogóle mnóstwo takich gier, bo ja bardzo lubiłam. W ogóle dajcie znać, czy ktoś z was jeszcze gra w tego typu gry. Ja lubię, pomimo że wiecie, że jestem stara, to lubię sobie czasami pograć. Na Facebooku też była to taka, o Jezu, zapomniałam, jak ona się nazywa. Też taka fajna farma. A w ogóle czy ktoś z was ma Farm Together i czy pogrywacie sobie? Jestem ciekawa, jak daleko jesteście. Tutaj mamy młyn i ja właśnie tutaj sobie zawsze zboże... No, nie mogę podjechać. Zboże sobie tutaj zawsze sadzę, bo to fajnie wygląda przy tym młynie. Bardziej na tej zasadzie. O, tutaj są nasze kuźnie i tak dalej.
Mogę posadzić sobie zboże, czy no nie mogę, zobaczcie, no, tylko wiosna, zima. Wiecie co, ja na razie posadzę sobie wszędzie truskawki, bo nie będę czekać. Kurczę, ścina tutaj przy nagrywaniu, bo powiem wam, że normalnie nie, bo ta gierka, no to nie ma jakichś wymagań i nie wiem, dlaczego to tak wygląda. Czasami przytnie, jak nagrywam. Dziwna sprawa. Tak naprawdę. O, i źle tu zrobiłam. Ale to nic. To już mogę zejść, jedno podlejemy sobie tak. Muszę lecieć po paliwo, bo mi nie starczy. Dobra. Tu jeszcze mam puste pole, ale spokojnie, tu mam tak pozostawiane, żeby właśnie to wszystko mniej więcej było tak, wiecie, żeby wszystko do siebie fajnie pasowało. Może nie lubię, żeby było aż tak, nie wiem, jak od linijki wszystko super, ale żeby jakoś tak miało, wiecie, ręce i nogi. Tu mam przecież jeszcze sporo miejsca. No, kurde, ono się coś zacina. <laughs> Nie możesz biedna pod górkę wbiec. Na pola tutaj można zrobić przecież, jest sporo miejsca, ale wiecie co, na razie w sumie... A, to jest tylko do podlania. Na razie tego nie robię, bo i tak ogarnięcie tutaj tej jednej farmy też sporo czasu zajmuje tak naprawdę. Więc na razie tego nie robię. A kasy mam i tak tyle, że wiecie, że nie potrzebuję więcej pól. Dobra. No ale na pewno tutaj jeszcze sobie dorobię pola. Tam dokupiłam sobie jedno pole. Ale to trzeba, żeby tam gdzieś właśnie, jak będę już miała konie, żeby im tam zrobić taki fajny ten, taką fajną łączkę, bo nie będę im na pewno robiła ogrodzenia. O, tutaj chyba są jakieś kokosy? Tak. Banany, patrzcie, jakie fajowe. Dobra. Tutaj sobie jeszcze zatankujemy do plecaka. <laughs> Okej. <clears throat> Czyli po tej stronie mamy wszystko. Aha, czekajcie, bo z tego przecież nie wzięłam. Dobra. I tutaj mamy już tę drugą część. O, i zobaczcie, no te drzewa, nie? Tak jakby takie larwy na nich były. <laughs> Trochę śmiesznie to wygląda. To są te bambusy. W ogóle są lamy. I lamy tutaj są tymczasowo, zaraz wam je pokażę. Dlatego, że je przenosiłam, bo tutaj chciałam kaczki dać, tylko że no nie ma, są tylko 3 rodzaje. Więc lamy, widzicie, tutaj są tymczasowo, ale jak już będę miała kolejne rodzaje, to wtedy je gdzieś tam razem sobie umieszczę, bo na szczęście wszystko można przenosić. Nie trzeba tego kasować, tak jakbyśmy kiedyś z Asią robiły, tylko można to właśnie sobie przenieść. Tutaj zrobiłam tak naokoło, bo w sumie nie wiedziałam do końca, jak to ogarnąć. Też nie wiem, czy tego już nie było. Bo ostatnio chyba na live z Asią grałyśmy. O, tam widzicie, na górce są te drzewa.
Bo też nie wiedziałam w sumie, gdzie je ustawić. O, zobaczcie, bo one takie specyficzne są. Długo rosną, ale w sumie są chyba dość drogie, z tego co pamiętam. O, nakarmimy lamy. Czekajcie, przybliżymy się, zobaczcie. Jakie fajne. Oczywiście są różne rodzaje, no ale to wiadomo, że trzeba mieć odpowiedni poziom. Kaczuszki. O, na te mam questa, tylko że to też... O, 40 na 50. Czekam, żeby jeszcze dwie te takie wstążki sobie uzbierać, ale to właśnie jest za questy. Żeby to stoisko sobie postawić, kurczę. O, i tutaj, <clears throat> w sumie może pójdziemy od tej strony, wam pokażę. Ale to zbiorę jeszcze tu za orzeszki. O, tutaj są właśnie te grzybki, zobaczcie, jest ten namiot i tutaj mam króliczki. Ja to traktuję, że wiecie, tu jest <laughs> taki jakiś lasek, łączka i że to są zajączki po prostu. <laughs> Puściłam je tutaj luzem, bo one są takie urocze, że no stwierdziłam, że zagrody żadnej nie będę robić, bo to nie pasuje. Tu jest jeszcze zostawione miejsce, bo jeszcze są inne rodzaje tych króliczków, dlatego zostawiam. <gasps> Ojej, mamy konia! Ale super, patrzcie! O, tylko że tutaj widzicie, musimy mieć tego królika Mini Rex, piąty poziom, a mamy czwarty, także super. Chyba jakieś nowe... Uuu, drzewo oliwne, patrzcie! I tu jeszcze coś jest nowego. Malina, ale fajnie wygląda. A tutaj coś jeszcze tu nam doszło, widzę. <clears throat> Koło garncarskie. Tu jest właśnie taka stajnia i to gdzieś sobie postawimy. Taka ala, wiadomo, że to bardziej jest dla ozdoby. Ale to w tej jeszcze kolejnej części, co ostatnio sobie kupiłam, bo tam gdzieś planowałam sobie dać koniki. Nie, nie chciałam tak. Chciałam odsunąć, bo tak mi się troszeczkę lepiej patrzy z góry, wiecie. Dobra. Czy tutaj już zrobiłam wszystko? Chyba tak. I jak... A nie, czekajcie, ja tutaj kupiłam sobie. Mhm. Tak, i tu gdzieś właśnie sobie może damy te koniki. To tutaj było takie coś, zobaczcie. I to w ogóle nie wiedziałam, potem się szybciej biega, patrzcie. Że to jest takie betonowe. Więc ja myślę, że jakoś to tutaj przeorganizuję sobie. Ale tak było, więc po prostu posadziłam tutaj te truskawki i tyle.
Czekajcie, jakby to ogarnąć, żeby to tak miało się łączyło. No nie da się, bo jedno i tak zawsze zostanie. <laughs> Nieważne. Na szczęście z paliwem tutaj nie mam żadnego problemu. Tylko szkoda, że tych malinek nie mogę. One są wiosna, jesień. No czekajcie, na razie to zostawię w sumie. Może akurat przyjdzie jesień. Co my tutaj mamy? Nie mogę się tu wymieścić. Granaty. Aha, tak, bo ja tutaj miałam taki ten, no Boże, swój sadek, ale stwierdziłam, że zaraz wam pokażę, że tu już jest tego tyle. Te oliwne drzewka gdzieś bym musiała sobie teraz posadzić. Tak się zastanawiam, w którym miejscu to zrobić. Czy tutaj dalej pociągnąć taki pasek? W sumie zaraz zobaczę, jak to wygląda. To jest takie spore całkiem. Patrzcie. Ale na razie wezmę tutaj. Tak jak mówię, to wszystko można sobie później poprzestawiać. Jak takie wielkie są, co? A ja je może dam w ten sposób tutaj, o. Chwilowo. Chciałam zobaczyć, jak wyglądają. Co tutaj mamy? A, widzicie? I tutaj mamy na stoisku z dżemikami. Pięknie. Dobra, idę szukać. W sumie możemy zatankować sobie jeszcze. Idzie noc, kurczę. A ja chciałam ten... Te konie gdzieś umieścić. Chwila, bo tu jeszcze świnki nam trufle dadzą. Dobra. Tak już jestem, to czekajcie, jeszcze tu pozbieram sobie. Dobra. Dobra. Czekajcie, tu jeszcze mamy za te ryby. I teraz nie wiem, gdzie by tutaj ogarnąć sobie te konie. Boże, pies sąsiadki oczywiście, misiu. Wyje. Ja nie wierzę. <laughs> Ale słuchajcie, do psów tutaj nie mamy na farmie. A w sumie mógłby być jakiś pies albo kot, nie? Byłby spoko. Kurczę, jest ta noc i to tak średnio teraz ja tutaj będę to widzieć. Może zrobimy jeszcze bardziej tak z góry. Nie wierzę w tego psa. I się zastanawiam, z której strony te koniki sobie tutaj dać. Z tej, czy bardziej może tutaj chyba. Bliżej tej wody.
Co tutaj rośnie? Czekać. A patrzcie, ja tego nawet nie zauważyłam, że tutaj są te. A to wiecie co? Mogę sobie dosadzić. Czekajcie, co to było? O nie, nie tak, nie tak. To były chyba te. Nie. Myli mi się. To nie, to nie. Ej, co to było, słuchajcie? A, tutaj. No, posadzę w sumie, jak są takie dwa, to już niech sobie tutaj wszystkie rosną. Wiecie co, może tu na tej polance bym sobie gdzieś postawiła, ale byłoby lepiej, jakby był <laughs> dzień, nie ukrywam. Wiecie co, tu na razie wezmę te konie, zobaczymy, jak to wygląda. Nie wierzę. Masakra. No, mamy, widzicie, misia. Czy tylko czemu te konie takie są jakieś, wiecie, tak dziwnie stoją. I one tak będą tylko tak chodzić. To jest właśnie niefajne, nie? Że one tak trochę dalej gdzieś nie biegają. No nie wierzę w tego psa, po prostu jakaś masakra. Zamknę okno, może będzie trochę lepiej, bo przecież <laughs> chyba teraz nie przestanie. A, to tak wygląda, patrzcie. Sobie może tak postawię, bo jak później będę miała jeszcze te koniki, to tutaj jeszcze dostawimy sobie. A czekajcie, bo tutaj miałam takie różne sianka i tak dalej. Moglibyśmy sobie z boku postawić. O. A w sumie może jeszcze jedno. A jeszcze jest takie, a to możemy z drugiej strony. Ej, nie, patrzcie. No i to jest właśnie takie nie za fajne, nie? Że to takie... To już nieładnie wygląda. Bo to takie równe paski są. O, mamy jesień, super. A te małe, jak to wyglądało? Takie coś. Okej. A, chwila, bo chyba było jeszcze... O, właśnie. Tu im gdzieś postawię wodę. O, proszę. Szkoda, że to tak faktycznie nie działa, że one, wiecie, chodzą i tak sobie piją. Czy coś jeszcze bym mi tutaj mogła? Chyba na razie nie. Na razie to sobie tak zostawimy. Więc tutaj będzie część taka dla koników. Jeszcze spójrzmy sobie, wiecie co? Tu są dla... A tu jest koń na pewno. I tutaj.
Tutaj i tutaj, patrzcie. Czy lama będzie jeszcze jedna? Okej. No dobra. Fajnie, że w końcu są koniki. Fajnie, że w sobie przy was. Jeszcze zobaczę sobie teraz te malinki. Bo mamy jesień. O. O, takie fajne krzaczki, patrzcie. Całkiem spoko. Teraz mogę przybliżyć. Co to podlewać nie muszę? Jakby śnieg pada czy coś? Ja nie. Tak, teraz jeszcze mój kot oczywiście, bo przecież jak żeby inaczej. Po prostu wszystkie możliwe odgłosy, <laughs> jak ja nagrywam. No i dobra, to chyba... A, patrzcie, jeszcze tutaj drzewka nam te wyrosły. Dobra. I kaktusy, ale wiecie co, tutaj to by tak można było zbierać, bo tutaj te pory roku naprawdę szybko się zmieniają. Tak ja wiem, to jest parę minut w sumie. A w każdej porze roku na przykład coś tam kwitnie i tak możemy tak, jak zaczniemy, tak jak widzicie, ja zaczęłam, pozbierałam wszystko, to jest kolejna pora roku i teraz znowu mamy zbieranie. Także tak można sobie tutaj siedzieć, wiecie, i klikać. O, i zobaczcie, teraz znowu kaczki są głodne i tak od nowa. Ej, patrzcie, bo my tu mamy jesień, a tu jakby śnieg pada. Tak trochę dziwnie, nie? Nie wiem, o co z tym chodzi. Czekajcie, jeszcze tutaj sobie zbiorę. O. No i dobra, podjedziemy sobie tutaj bliżej. Moim kombajnem. O, może tutaj. No i dobrze, kochani, ja już tutaj będę się z wami żegnać. Także jak widzicie, farma się rozrosła, jest sporo nowych drzewek, roślin, zwierzaków, nawet widzicie, koniki mi się udało przy was, także super. Dajcie znać, czy byście chcieli co jakiś czas taki odcinek. No na pewno nie jakoś wiadomo, że co tydzień, ale tak co jakiś czas. No mam nadzieję, że jeszcze z Asią sobie kiedyś tutaj zagramy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No a na dzisiaj ja się z wami żegnam. Przesyłam buziaczki, proszę bardzo, pomacham wam jeszcze. I do usłyszenia w kolejnych filmach. Pa, pa!